Barwne kreacje, niecodzienna scenografia oraz spora liczba widzów to wszystko miało miejsce podczas pokazu mody odbywającego się w ramach projektu Przebudzenie, które wraca do naszego miasta po dwóch latach przerwy. Wszystkie działania najnowszej edycji Przebudzenia nawiązywać będą do mody.
Selamat pagi, selamat pagi, selamat. Rangga, Rangga. Selamat tinggal, selamat tinggal, selamat. Dukun, dukun. Selamat datang, selamat datang, selamat. Kretek, kretek. Selamat malam, selamat malam, selamat.
Podczas pokazu widzowie mieli możliwość zobaczenia dwóch kolekcji nazwanych Thomas Weber oraz Królewny i Święte autorstwa projektantki Justyny Koeke. Artystka zaprosiła do współpracy mieszkanki Świecia, które miały okazję przez chwilę wczuć się w rolę modelek. Warto dodać, że kreacje przygotowane na pokaz inspirowane były rysunkami dziecięcymi oraz grafikami partnera życiowego artystki. Patrząc na reakcję widowni, można sądzić, że stroje wzbudzały spore zainteresowanie i żywe komentarze.
Bye bye. Appetite masaya. Bye bye.